Zadowolony, że pójdziesz ze nami.
Te, no.
Cześć Pablo.
Jak tam to jest, żyjesz?
Zostałem pobity.
Nie został pobity, tylko został mu wklepany altacecik w brzuszek.
Kogo?
Bo generalnie pokazuje intymny pępek y, wszystkim ludziom. I się umawia ze mną na randkę.
Żeś
Nic takiego.
Żeś tak wklepała Altace, że jest...
To ty się umawiasz ze mną na randkę.
O kurczę.
Aha.
<laughs> Nie tak, jak chcę was puścić.
Aha.
Puść się.
E, ja tu siedzę teraz. Ja się nie puszczam.
A. Puszczaj się.
Ja się nie puszczam.
No to już nie masz kolegi.
Puszczaj się.
Takie propozycje i to w pracy, i to do pacjenta?
No i chuj po koledze.
Boże jedyny.
E, ja się nie puszczam. Nie jestem kurwą.
Tak? To jest na pewno.
Ja nie wiem, co ty masz w głowie. Ja przypominam, że ja, ja taka nie jestem.
Ja dużo różnych rzeczy.
Ja mam, ja mam na niego dysk, spokojnie.
Już napisałem jak coś.
Jaki dysk?
No, na jego tak, takie rzeczy, takie sprośne.
Jakie, no?
Słuchaj, zaraz wyślę zdjęcie i zobaczysz jakie.
Widzisz, kurwa, jakie masz wąsa? Myślisz, że ja twoich zdjęć nie mam? No? Myślisz, że ja nie widziałem, jak ty tam walisz ze swoją koleżanką, chłopie? Marihuana z tym, z, z alkoholem.
Słucham? Słucham?
Z którą?
O,
Ale z którą no?
no z tą, jak ona miała?
No, no właśnie, jak ona miała?
Alkoholiczką.
Która? Jest dużo.
I ci jeszcze babiarz, jeszcze babiarz.
No, widać, widać.
Drugi Alvarez.
O kurwa.
Eee,
Nie, no ale nie obrażaj go, nie obrażaj go.
To to już jest obraza.
Żeś poleciał.
Jaką miała dziewczynę jak
Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli nie...
Czekaj, żadnej dziewczyny nie mam.
W skrócie Alvarez to kurwiarz, kocha wszystko, co się da, jak coś.
Aha, to jeszcze nie miałam z nim kontaktu, ale może lepiej nie.
Nie.
Może lepiej, no.
Może lepiej nie, później będzie prokurator i większy problem.
To ile ty masz lat niby?
Nawet na pewno
A jak myślisz?
I w wieku Tejza, nie?
Co?
I w jego wieku jesteś na pewno.
Ja mam trzynaście lat.
sto procent. Och kurwa, jeszcze mnie na randkę zaprasza, to ja może pójdę, pójdę tu, o.
No to podobnie, ja mam czternaście i pół.
Przypominam, że mieliśmy iść razem do mojego domku oglądać bajki Disneya.
Ja nic takiego nie mówiłem.
No to jest kurwa, nos ci rośnie, nie? Nos ci, nos ci rośnie. Jak...
Co?
Nic takiego nie mówiłem.
Jebać się, naprawdę, kurwa.
Ona mnie zapraszała.
A czemu tam taki pan jeździ po trawie?
Czemu?
Piany.
Co ja zrobiłem?
Idę zobaczyć, chodźcie.
Ej,
Gdzie
Idziemy zobaczyć, kto to.
Twoja wina, rozumiesz, kurwa, twoja wina. To jest twoja wina.
Ale- ale co jest moją winą?
Twoja pierdolona
Ona mnie zapraszała na jakieś bajki Disneya.
Ale co jest moją winą?
A się nie zgadzałem.
Jak to moja wiesz,
Co jest moją winą?
Boże, teraz nie będę miała życia przez następne dwadzieścia cztery godziny, kurwa, jebać się.
E, to jest podrywa medyczkę.
Czemu?
Nie,
Dobra, e, ogólnie
Tak, Vivi, Vivi jest super.
Co ja zrobiłem?
mam kolejne pytanie.
Oui, oui, oui.
Nie.
A
Vivi jest
Mam kolejne pytanie.
to jest ta!
O, oh, fuck.
Co dała mecza na Tinderze.
Przepraszam.
Co?
Kolejne pytanie mam.
Pan umarł. Także jest okej.
Przepraszam cię.
Aha.
Nicole, przepraszam.
Tak reagujecie na...
A to weź mu powiedz, że jesteś zajęta i nie możesz, no.
Poczekaj, póki możesz.
No to idź zobacz.
Poczekaj.
Czemu życia, czemu życia?
Biegnij tam do auta.
Czemu
Maja,
No dobra, ale wiesz, jak umarł, to wiesz, nie wiem, bierzecie go kurwa tego,
Przyda mi się psychiatra.
Ja nie jestem psychiatrą.
No,
Kostnica pakuje.
Kurwa, jesteś dobra.
no, a my się zajmujemy żywymi.
No, tutaj.
Martwi to już trudno, to już się wzywa po...
Ja prawie byłem martwy.
Ale z, o co chodzi?
Byłeś pra prawie martwy?
Iwan znowu ma jakieś problemy, czy wybuchnie, nie
No byłem żywy, pewnie prawie martwy byłem.
Iwan ma jakieś pytanie.
Mu trzeba operację nosa zrobić.
Jakie pytanie masz?
Nie, przepraszam, przepraszam.
Zobacz, jaki kurwa kidol.
Zostaw moją rampę w spokoju.
Ja mogę wam założyć cewniki, chcecie?
Od- Ja nie potrzebuję.
A ten mi
Śmieszne
Nie, dzięki.
kurwa, już.
Ja nie potrzebuję psychiki.
Okej.
Ej, Nicole, jedno pytanie jeszcze, bo może ty się będziesz orientować.
W ogóle ten, ej.
O, ja chciałem zrobić specjalizację medycyny ratunkową, no nie?
Kurwa, trzynastolatka Ej, właśnie, chcecie może mi dać
No.
I ją miał Dominik.
apteczkę? Tak za ten.
No.
I powiedział, że to dzisiaj ogarnę, a Dominik już not working.
Mogę dać ci-
Ładnie proszę.
Pluszaczka.
Bo chyba sytuacja, nie wiem, to trzeba do Naomi, do Ryśka, ja nie wiem, co oni
Apteczkę, ładnie
Ale ja nie mam apteczek.
odpierdalają, naprawdę.
Dobra, myślałem, że wiesz coś.
No jak to? Jesteś medyczką i nie masz apteczek.
Nie mam.
Aha.
Nie ma, <laughs> ale się obijasz.
Chcesz apteczki? Chcesz apteczki?
A chcesz mi dać apteczkę za darmo, bo jestem biedny?
Nie, za darmo nie mam.
Aha.
Kurwa.
Serio.
Mam aktualnie tysiąc trzysta dolców przy sobie.
Dzień dobry.
Słuchaj, mogę ci znowu najebać, jak chcesz, to <laughs> potrzebuję.
No to stać na bandaż.
Kurwa.
Chodź.
A ja idę zobaczyć. Jak chcecie. O kurwa, tej też nie będzie.
To u niej.
O kurwa, potrzebuję no.
A. Jak potrzebujesz miłości, to masz jego, nie? On jest idealnie gejem.
To.
Nie, potrzebuję, żeby szefowa mi wydała karetkę.
No ty.
Więc muszę do niej napisać
Po co mi kurwa chłopak do szczęścia?
Bo jesteś gejem, z dziewczynami ci nie wychodzi, to może z chłopakiem ci wyjdzie.
Przepraszam, ale kto powiedział, że ja
Ej, teraz ty
Psychiatry.
jestem?
Ty zaczęłaś.
Cicho.
Ale idealnie trafiłeś, kocie.
A może ja się przebranżowię, po prostu
Jezus Maria, żartowałem.
No to dawaj, przebra...
zostanę kryminalistą czy coś.
Słuchać mnie?
On powiedział, że on potrzebuje miłości kobiecej.
Słuchaj, call me, call me jak coś.
Jak coś, to nie odpowiadajcie mu na radiu.
Potrzebny tip.
Czemu?
Bo wrabiam go, że go nie słychać.
Nie można tak robić.
Dlaczego? To jest Pablo.
sto czterdzieści do sto cztery.
Yy, kurwa.
sto cztery.
Dobra, dziękuję bardzo za pomoc, szkoda, że nie umarł.
sto czterdzieści do sto cztery.
W kontakcie.
Halo!
Kurwa, trzynastolatka mnie złapała.
O, chodź,
Słyszysz mnie? Halo?
sto czterdzieści do sto cztery.
Wyreguluj może radio.
Dwa.
Przepraszam, musiałem.
To idę w chuj, idę spać. Jak coś mailowo, jakby ktoś coś ode mnie chciał, to
Aju.
Dobranoc, szefowa.
sto czterdzieści do czterdzieści jeden. Dobranoc, życzę słodkich snów.
Dobranoc, dobranoc.
Ej, bo wiecie co, bo, bo Pablo to się chyba poszedł y, zdrzemnąć.
Nie!
Co złego to nie.
On się na pewno poszedł zdrzemnąć.
A właśnie,
Nie, miło robicie.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Proszę się.
Wątrobę ciosa chcesz czy co? Poczekaj.
Słucham ciebie.
Yy, Jack, słuchaj.
Mhm.
sto czterdzieści do sto pięć.
Zgłasza.
Dobrze. Słyszymy Mysia, to dobrze, bo on mnie nie słyszy.
sto dziewięć pierwszy.
Cześć.
Cześć,
Dobra, słuchaj, jesteś gotów na test Iwanka?
No, dawaj.
Cześć, Wajdzik. Vivi jestem.
E, powiem tyle.
Myślę, że cię nie pamiętam, Vivi.
E, chciałem ci powiedzieć, iż ona tego testu
O, chciałam się przywitać.
A w ogóle nie chcę nic mówić, ale ja jadę na zgłoszenie, więc możesz jechać ze mną, bo w sumie poszło zgłoszenie, a lecimy helką, to mi zrobisz.
wytrzymała psychicznie. Ja nie chcę się.
Ja-
sto dziewięć, dziesięć, siedemdziesiąt pięć.
sto pięć, dziesięć, pięć, dziesięć, siedem. Vivi, ledzie, jedziesz ze mną?
Muszę się przebrać.
Ktoś chce jedzenie? Dobra, nie to nie.
A długo ci to Vivi zajmie?
No już.
To leci ze mną?
Mogę. Chodź.
Oho. Zdałem! Tak w ogóle na starszego ratownika.
No chciałam ci właśnie powiedzieć, że gratulacje, ale mnie uprzedziłeś, więc teraz to już nie miło.
Dzięki. Ale czemu słucha?
Zaraz ci powiem. Gratulacje. Wiedziałam, że sobie dasz radę.
Dzięki. Też wiedziałem.
Teraz jesteś już coraz dalej ode mnie, już cię nie dogonię.
Gonisz na luzie.
Mm-mm. Jestem tylko praktykantem.
Proszę cię, ja teraz jesteś stażystką. Ja teraz będę miał mniejszą, mniejszą ilość godzin, więc to teraz jest chyba miesiąc na następny awans, dogonisz mnie.
No, sanitariuszem.
Na luzie.
To ja nie jestem w stanie tak dużo godzin robić.
Ja też nie, ja robię średnio tygodniowo siedem. W ostatnim okresie i to się jakoś szybko nie zmieni.
O, patrz, ogień!
O nie, ognisko w lesie.
Drużynowy jest wśród nas. Aha.
To tutaj?
Co?
Jaka chata pod nami była?
Mhm. Lądujemy na niej?
Jak będziemy bez pacjenta, to możemy.
A jeździmy później na zgłoszeniach?
Ja to później tak na godzinkę muszę zniknąć i, i potem możemy, jeżeli będziesz jeszcze wieczorkiem.
Pięć pierwszy.
Mhm. Czyli nas zostawiasz.
Muszę jedzenie odebrać, wiesz?
To to się z dostawą zamawia.
Nie, bo ja ratuję paczki taniej i fajne rzeczy ostatnio dostaję.
Mm. Mm.
Taka jest międzynarodowa aplikacja, Too Good To Go.
Wiem. Używałam kiedyś. A wiesz, że teraz są z dostawą paczki?
A to wiesz, że nie wiedziałem?
No, jest tam taka zakładka z dostawą i normalnie możesz sobie z dostawą do domu zamówić.
Mm, to ja zapamiętam, ale wiesz, jeszcze jakiś może Burger King czy coś, rozumiesz?
Mhm. Czyli niezdrowo.
Tak zwany cheat day. Nie raz w ty- raz w miesiącu. Widzisz kogoś?
E -e.
sto pięć, dziesięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem.
Mm. Nikogo nie ma.
Zobaczyć za filarami. Nie ma.
O, usiądź.
Po co? Jak widzę, że nie ma.
Usiądź.
Ale siedzę w helce.
Idziemy na randkę.
Aha.
A? O, żyje.
Bibi nie wysiada się, jak śmigła się kręcą.
Halo.
One two four pierwszy.
Seta pierwszy.
Masz go, Bibi?
Mm-mm.
No to do helki. I możemy wylądować na tamtym domku.
Szukam, gdzie jest, szefie, y, kody radiowe.
Jaki szef? O Jezu, wytyczne szkoleń. Wytyczne szkoleń.
Jak wytyczne szkoleń.
Wchodzisz w kompendium, tam wytyczne szkoleń.
Mhm. Bez sensu.
No.
Idziemy.
Yy, sto pięć plus jeden, dziesięć, dziewiętnaście.
Nie, Vivi, Vivi, Vivi.
Dawaj kluczyki.
Vivi, Vivi, nie, Vivi, Vivi, nie, nie, Vivi, nie.
Dawaj kluczyki. Aha. Taki jesteś właśnie. Taki.
Ale mo- będziesz mogła zjechać na tamten domek na linie.
Dobra. Nie no. Możemy na szpital po prostu. To czyjś domek. Nie możemy tak do czyjegoś domku.
Skąd wiesz, że czyjś, a nie zakupną?
Nie wiem.
A nie ciekawi cię ten domek?
Mm.
No to na szpital.
Mnie bardziej ciekawi, gdzie jest Nataniel.
Na urlop te... Kurde, zrób... Tak. A Vivi, a chcesz mi te zdjątko wysłać?
A nie wysłałam ci?
No.
O kurde. To ci wyślę, bo ja jeszcze nie usunęłam tego, ale to sobie usuniesz najwyżej.
Ja sobie usunę, dziękuję.
dziewięćdziesiąt plus jeden, dziesięć, siedemdziesiąt pięć.
Jak ci nie wysłałam, ci wysłałam, oszuście.
A to nie widziałem, nie miałem powiadomienia, wiesz? No nie pokazało. To taki niski lot na powietrze, ale no jednak.
To ja wyskakuję.
Nie, ale to nie, to nie tak, nie! Niżej, niżej, niżej!
Czemu?
Dobra, sto dziewięć, dziesięć, yy, status piąty na Paleto i Sandy helikopterem.
Robią tabasco.
Yy, to nie tabasco, to te, cygara. Możesz zjechać, bo za, za wysoki
No.
Amerykiem to.
Nie, jedź.
pułap był, żebyś zjechała.
Jedź do, na szpital. Jedziemy na zgłoszenia po mieście lokalne.
sto czterdzieści dziewięćdziesiąt.
Zgłaszam.
Skubany jest dobry. Nie dał się złamać. Koniec komunikatu.
Ja wychodzę. O.
No.
Aha.
Oho.
Oszukałeś. Ło.
Oj kur... O, pardona.
A mi amor, a mi amor, they said on your head. A mi amor, a mi amor. You make me un poco loco.
No nara. Cukiereczku, sprzedaj mi apteczki, proszę cię.
Ale ja nie wiem, czy ja mogę sprzedawać.
Możesz, Vivi.
Możesz.
No przecież aż możesz, Wiwusia, kochanie ty nasze.
No dobra, a ile?
Ja bym ostrożnie z takimi określeniami, panie Janku.
Ze dwie. Ze dwie.
Ze dwie. To ja zrobię panu promocję.
No. No.
To pan kup, bie, y, kupi trzy, a ja panu sprzedam trzy.
Jebana.
Dobra jest.
No i się stało. No i super.
No. Niech ma.
No i będę miała w końcu kieszonkowe.
Dobra jest.
Business is business.
Jeszcze mnie psiki altacetem po mordzie, proszę cię.
Mm, ale ja, ja się boję mężczyzn, ja nie dotykam mężczyzn generalnie.
Ja dotknę.
Mogę z odległości.
No ale to jest spray.
To ja cię dotknę.
Ona ma trzynaście lat.
Spray?
A niech se ma ile chce. A pieniądze wie jak brać, kurwa mać.
Ja, ja, y, ja, ja nie biorę, ja generalnie tutaj nie zarabiam.
O.
Ja za darmo tu pracuję.
Po mordzie była mowa, po mordzie.
No, po mordzie, po mordzie, proszę pana.
O, dziękuję pani bardzo, do widzenia.
Nie ma problemu, dziesięć dolarów.
Ci kurwa.
Dobra, Vivi, to było dobre.
No co no? Gadaj mi jakieś głupotki. To ma no.
Huh. To co, jesteś gotów na test Iwanka?
No dawaj, bo zaraz zabijam.
No to chodź.
Ja.
A co to jest test Iwanka?
Nie no, tu
No chodź.
No stój, no spokojnie.
No mów, no.
On jest na górze!
Pytanie numer jeden. O.
Hejo!
No, jaki jest test Iwanka?
Cześć!
E, e, słuchaj, co to jest Viagra?
O, Vivi.
Cześć Pablo, chodź na dół, bo ja tak nie umiem na górę jak ty.
Viagra?
Tak, co to jest Viagra? Dlaczego ja się Jakby ja nie rozumiem, dlaczego w ogóle jest Viagra.
Bo znowu z dachu spadnę przez ciebie.
Dlaczego to w ogóle trzeba wziąć? Ja jakby ja nie rozumiem, ja się boję.
Nie wiem, nie używam.
w ogóle- W ogóle chciałem ci panu powiedzieć, że jakby
Cześć Vivi, cześć, cześć.
Czekaj, czekaj.
mi powiedzieli, że ja mogę wybuchnąć, jak nie będę sikał.
Czekam.
Ja nie chcę wybuchnąć, jakby dlaczego ja mam wybuchnąć, jeżeli nie będę sikał, jeżeli ja nie będę sikał, to mam wybuchnąć, a jeżeli ja nie chcę wybuchnąć, to będę wybuchał.
Cześć.
To dlaczego ja mam wybuchnąć?
Cześć Vivi.
Gratuluję awansu.
Cześć, cześć.
Nie musisz wybuchnąć, nie wybuchniesz spokojnie.
Dziękuję pięknie, ładnie.
Ale jak to nie mogę wybuchnąć, jak mi powiedzieli?
Jackusiowi zagratulowałam, tobie zagratulowałam komuś.
Dzięki bardzo.
Spokojnie, jak nie będziesz mógł sikać, to cię zacewnikujemy.
Czemu za umiejętność jazdy samochodem?
To się nie parkuje, jak coś tam jest parkowane.
Przewożę poszkodowanego, nie będę z nim zapierdalać, więc weź sklej ryj.
Wow.
Dziękuję.
Cześć, Ryan.
Weź
Nie no, rewelacja!
Kradnę.
A.
Cześć, Ryan.
Wszystko w porządku?
No pan mnie przyjechał przecież.
Ryan, wiesz, że jesteśmy już na tym samym stanowisku?
Pomacam ci kolanko
Wiem, dlatego muszę zapierdalać wyżej.
A wiesz, jak się nazywa drzewo, które uderzyło autobus?
Bambus.
Bambus!
Dobra, macie trzy zestawy idealnie po jednym dla waszej trójki.
A wiesz, jak się śmieje las?
Jak?
Mech, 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 mech.
Nie rozumiem tego.
Mech, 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 mech. Tak się śmieje las.
Potrzebuję autoceta.
Dobra, widzimy się za godzinkę, kochani.
Nie weźcie.
Ja wziąłem, ja proponowałem wcześniej. Ja, y, widzimy się za godzinkę, kochani, mi, moi mili, moi drodzy.
Czemu za godzinkę?
Bo muszę jechać odebrać jedzenie i wrócę na służbę.
A, ciekawe.
Dzięki.
sto pięć, status trzeci.
B V.
Pa, pa.
Pa, widzimy się za godzinę.